Cześć Wam. Radek niedawno znowu był na Litwie i znowu przywiózł mi kosmetyki z Rival Loves Me. Ale prosiłam go, bo ostatnio, znaczy w zeszłym roku jak był, kupił mi dwie paletki cieni. I to jest jedna, Wam przypomnę. I wiecie co, znajdę w opisie, dam Wam linki do tych filmików, no bo tutaj to będzie za dużo. W opisie dam Wam. I tak, to była jedna, Into the Jungle i takie kolorki. Ta jakościowo jest lepsza. A druga Out of Space. I ta mi się kolorystycznie bardziej podoba, ale jest gorszej jakości. Tutaj są z reguły, powiem Wam tak, satyny, no matów jako takich matów nie za bardzo. Jeżeli mam ocenić tak w kilku słowach, to obydwie te paletki tyłka nie urywają, ale nie są złe. Biorąc pod uwagę, że były no, bardzo tanie. To jest ogólnie tania marka, te Rival Loves Me. My w swoich Rossmannach, bo Radek kupił to w litewskim Rossmannie, on jakoś inaczej się nazywa. Teraz zapomniałam jak. Ale w każdym razie to jest odpowiednik naszego Rossmanna. To jest to samo, tylko po prostu inaczej troszeczkę nazwane. I my u siebie w Rossmannach mamy Rival... Czekajcie, jak to było? W każdym razie my mamy taką serię pielęgnacyjną i mamy też szafy z lakierami do paznokci, odżywkami, takie typowo pod paznokcie rzeczy, takie, nie wiem, czy tam są hybrydowe, ale na pewno są tradycyjne. Ja u siebie mam dwa lakiery, które kupiłam i są, no nie są rewelacyjne, ale są na tyle fajne, że lubię je używać. A tam właśnie w Rossmannie na Litwie, mówię Rossmann, no bo nie pamiętam tej nazwy, ta kolorówka Rival jest o wiele bardziej taka rozbudowana. Tam możecie znaleźć i róże, podkłady i tak dalej. Jak był Radek, to ja mówię, dobrze, no bo się uparł, on chce mi coś kupić. Ja mówię, dobra, no to kup mi coś, czego tutaj w Polsce nie można dostać. Ale nie chcę paletek cieni. No i kupił mi dwie rzeczy. Kupił mi cień taki w kremie, no tutaj wygląda na niebieski, mieniący się na inny kolor. Za chwilę będziemy gadać na ten temat. I kupił mi błyszczyk. I teraz tak, ja najpierw muszę sobie powiekę przygotować. Do tego sobie przygotowałam tą paletkę z Catrice. I później będziemy gadać na bieżąco, ale najpierw tak. To i jaki by wziąć do niebieskiego kolor. Ten kolor bardzo polubiłam. Daję to i tutaj, i daję na dół powieki. I jest wegański, 6 miesięcy od otwarcia.
No tutaj jest nawet napisane Dirk Rossmann. Okej, i to jest Liquid Eyeshadow. Kolor jest 04 Into the... I trochę się rozmazało. Universe tu chyba będzie. Tak mi się wydaje, że tutaj jest tak napisane. Tutaj wydaje się to, że to będzie taki granat. No, bo tu jest granatowy, tutaj jak patrzymy. I ja widzę albo takie turkusowe, taki ciemniejszy turkus, ale momentami też widzę w innym świetle fioletowe. Dobra, zobaczmy na ręku. No tutaj to już fiolet... A nie, trochę jest fioletu. Tak jakby trochę baza była fioletowa pod spodem, a reszta to są taki... No ja jest jaśniejszy niż w tym. Zobaczcie, bo tutaj taki się wydaje dużo ciemniejszy. Drobny brokacik w tym jest. Jeżeli będzie to tak, ale ciemna baza jest, no. Taka fioletowo-szara. Okej, dobra. Teraz jakbym chciała troszeczkę rozetrzeć. O, już zastygał. Czekajcie, jeszcze wezmę raz. I tak rozetrzeć. Trochę plamiasto się rozciera. Zobaczcie, tutaj takie plamy są. Cholerka jasna, jak tutaj go nałożyć? I teraz nie wiem za bardzo, jak to zrobić. No nie mam pojęcia, żeby nie wyszły jakieś plamy. Tu już widzę, raczej nie powinno się go rozcierać. Jest jeszcze lepki. O, i jak schodzi. Zobaczcie, tutaj dziurę zrobiło. Czyli trzeba go nałożyć i zostawić. Tu. Oj, i długo schnie. Oj. Dobra. Jadę. Bezpośrednio. No trudno. Wiecie co? Już wiem, że to nie będzie mój ulubiony cień. Taki, no nazwijmy to, w kremie. Zobaczcie. On wygląda bardzo, bardzo plamiasto. I nie jest już taki ładny kolorek, jak tutaj był. Dobra, poczekam dłuższy czas, aż przeschnie. Może spróbuję drugą warstwę nałożyć. W międzyczasie nałożę tutaj. Okej, nie patrzcie na to, że jest krzywo, no bo jest krzywo, ale nałożyłam jedną tylko cienką warstwę. Wiecie co, dotykałam tutaj to dalej się klei jeszcze. Więc ja nie wiem, ile czasu ja muszę odczekać, żeby to coś, co my mamy tutaj, zastygło.
No bo przecież to nie jest coś, co na to muszę jeszcze coś nakładać. To ma samo z siebie błyszczeć. Nigdy nie miałam takiego problemu, żeby tak długo mi jakiś cień tego typu zastygał. No i poza tym brzydko to wygląda. No brzydko niesamowicie. Jest tak nierówno nałożone. No. Tutaj też. Jak się go rozciera później, że jest cieńsza warstwa, jest brzydszy. Tutaj, gdzie jest tak dużo, to ładnie. Dobra, jeszcze odczekam trochę i spróbujemy nałożyć drugą warstwę, ale nie wróżę temu. I sorry, ja wiem, że powinnam trochę wyżej nakładać, ale jeżeli to się okaże takie plamiaste, to ja nie chcę mieć tak wysoko. Wolę już mieć w ten sposób, niż gdyby to miało mi na większej powierzchni wyglądać fatalnie. Wiecie co? Próbowałam pędzelkiem tym tutaj tak granicę zrobić. Zobaczcie, dziura się zrobiła. Tu też. To jest coś... To pęka. Tak jakby. Traci kolor, pęka. Diabli wiedzą, jak to nazwać. Okropny. On jest okropny, ten cień. Dobra, jedziemy z drugą warstwą, no to nie ma co się bawić. I będę później czekać, aż wyschnie. Ale to jest okropne, nie podoba mi się już. Jest gęsty bardzo. Co powinno powodować, że będzie się lepiej. I te oko mnie piecze. Nałożyłam drugą warstwę i jest ta sama sytuacja. Tu jest, zobaczcie, pełno, ale to pełno plam. To się nie nadaje. Wiecie co? Czy ja mam tutaj... Nie, tu się nie nadaje. Poszukam czegoś, co by można było na przykład na to nakleić. Zobaczymy, czy tak da radę to uratować. Oj, zgięłam na chwilę tylko oko i zobaczcie, jaka tutaj jest. Zrobiła się ta... Ja pierdzielę, co za marny cień. Okej, znalazłam tutaj, mam z Inglota numer 113, taki pigment, brokat, takie o coś. Spróbuję na te oko dać, tamtym się później zajmiemy w razie czego. Muszę znaleźć pędzelek płaski. No i będę obsypana prawdopodobnie. I spróbujemy przykleić. Kolorek tego jest przepiękny. Tego Inglota. Nie wiem, ja go już mam tyle lat. Nie wiem, czy jeszcze jest. No trzeba przyznać, że do tego cienia rewelacyjnie to się przykleja.
Ok, no to zobaczcie, 2 razy nałożony ten cień, plus nałożyłam no to z Inglota i wygląda świetnie teraz, kiedy jest, ale ja czuję taką, że mam bardzo dużą warstwę tego. Wiecie co? I teraz ten cień, no tutaj, no brzydki. Teraz jak zrobiłam go w ten sposób, że dołożyłam tego Inglota, to jest ok. Przestało mi tu szczypać. Jako baza, no świetnie się trzyma. Jeżeli by było coś nie tak, piszę tu w opisie dodatkowo, żeby Wam dogłębnie napisać. Ewentualnie dogram, ale raczej napiszę tam w opisie. Ale no teraz jako baza, chociaż czekajcie, tutaj coś się dzieje. Tu szybciej nałożyłam. Trzeba odczekać. Tu widzę lekką dziurkę. Trzeba poprawić to. Widzę tak jakby lekką dziurkę. No i tutaj, zobaczcie, przetransferowało mi się, ale to jest moja wina. Tutaj. Dobra, dziurka znikła. Muszę bardziej uważać. Tak, trzeba dłużej dać mu do tego. A, jeszcze Wam nie powiedziałam, te dwie rzeczy Radek mówił, nie pamięta dokładnie ceny, zapomniał zachować paragon, ale nie zapłacił więcej niż 6 euro za obydwie rzeczy. No to nawet liczmy, że średnio to kosztowało po 3 euro. Chociaż podejrzewam, że to będzie trochę droższe niż ten. Ale ogólnie, jakby Wam się udało trafić, jeżeli chcecie jako bazę, no to jest ok, podoba mi się jako baza, ale jeżeli chodzi tak jako samodzielny cień, to nie, nie ma sensu tego kupować, bo nawet jeżeli nawet by dał to, kupił to za euro, to ja to po prostu znalazłam na to sposób i będę w ten sposób używała. Jest ok. I nawet fajnie mi to wydobyło, lepiej niż na, wiecie, ten NYX Glitter Primer. Ładniej to wygląda. No, ale teraz troszeczkę mi tu za nisko jest. Tutaj mam paletkę z Ocean Blue, Makeup Obsession i zastanawiam się, któryś cień bym tutaj jeszcze dołożyła. Odrobinkę dam od góry tego cienia. Tutaj mam z Bourjois kredkę. Najpierw na linię wodną, a potem będę się zastanawiać, co dokładać. O, zobaczcie, samo nałożenie nawet kredki, gdzie jeszcze cienia żadnego niebieskiego nie dawałam, już jak zmienia oko. Te oko, mimo tego, że no niby jest ciemna kredka, jednak jest szersze niż tu. Tutaj takie opadające, takie, jakbym miała normalnie na powiece kilka kilogramów czegoś i mi tak opada, a tu już od razu wygląda to lepiej. W każdym razie, jak ja tak patrzę, to od razu tutaj te oko wygląda na takie weselsze, a tutaj taki smutny mops.
Wiecie co, ten sam chyba cień, który dawałam tu, dam też tutaj na dolną powiekę i tyle. Troszeczkę mnie zasmucił ten cień, bo jak go zobaczyłam, no nie mam takiego, jeżeli chodzi o kremowe, mam tylko takie, no dosyć grzeczne. Więc mówię, o fajnie będzie. O, tak. No teraz zobaczcie, cień na razie do połowy dałam, już od razu też teraz o wiele lepiej to wygląda. To oko, a to oko, gdzie tutaj mam tylko ten cień, który dawałam z Catrice, o ten sam co tu, a teraz tu dołożyłam ten niebieski. No, od razu lepiej, tak oko jest tak jakoś takie, no weselsze. I chyba tak do połowy właśnie zostawię. Ok, i ten cień dam wewnętrzny kącik, później zrobię kreskę, pomaluję rzęsy i wracam. Ok, tak wygląda oko. Od razu mówię, te wygląda lepiej. Tutaj dłużej odczekałam, tutaj takie jakieś poszarpane są granice, ale no, to było pierwsze użycie tego cienia w płynie i próba no, jakiegoś ratowania, jakiegoś znalezienia sposobu bardziej na niego. Bo sam w sobie, tak jak już Wam mówiłam, ja go nie polecam, ale chociaż ten efekt, gdyby był bardziej dopracowany, bardzo mi się podoba. Także znalazłam na niego sposób, ale gdybym miała się drugi raz na przykład zdecydować, gdybym miała wpływ na to, co mi Radek kupi, nie, nie chciałabym go. Także ja Wam odradzam. Aha, i on wtedy widział, Radek, dwa kolory. Ten i mówi, że jakiś taki brązowo-miedziany był akurat, tylko dwa kolory widział. No ale wiecie, jak to facet, może było tam i więcej, ale po prostu może nie zauważył, albo akurat w tym momencie były wykupione. W każdym razie wtedy on widział tylko dwa i kupił mi ten. On lubi niebieski kolor. To było do przewidzenia, że jak będzie brąz, jeszcze do tego zobaczył miedziany, gdzie ja tak lubię miedziany, ale nie jakoś tam wybitnie. No to żeby zdecyduje się, że mi kupi taki. No nie, no nie. Odpuśćcie sobie, jeżeli będziecie mieli możliwość kupienia. Odpuśćcie. Chyba że chcecie traktować taką jak bazę. Bo jako baza, no mi się podoba, wyszło to, ale nie jest warte jakiegoś tam zachodu. I teraz jeszcze błyszczyk Shine Bomb. I teraz, czekajcie, kolorek, kolorek. Już, lupa. 01 Crystal Coconut. Tutaj nawet nie otwierałam. No ale zobaczcie, ja takie lubię. Nawet dwa w tym stylu, nie tu, dwa w tym stylu mam jakieś, czekajcie. O, tutaj mam na przykład, ale to zobaczcie, tutaj jest taką poświatą żółtego, zielonego bardziej, a tutaj bardziej takie szare, szare, nie? I tutaj wygląda taka perła, taka Jakby to powiedzieć? Taka bardziej taflowa, a tutaj mi się wydaje tak jakby drobinki. To jest z Rimmela. Drugi gdzie ja mam? Też mam jeszcze jakiś, ale dobra. Tutaj Rimmel. O, a tutaj jak zobaczcie i zielona poświata, a w innym tym widać różową poświatę. Ale ja ogólnie takie błyszczyki bardzo lubię właśnie na lato. I pewnie Radek się tym sugerował. To teraz to dajemy. Tu jest ile? 12 czy 14? 24 miesiące aż na zużycie. Uuu, błyszczyk aż 24. Kokonat to niuchamy. O, typowego kokosa nie czuję, bardziej czuję taki, czekajcie, co to jest za zapach? Taki, z jakimś takim letnim drinkiem mi się kojarzy. Nie z Malibu, ale to jest takie właśnie jak letni drink, taki wiecie, z parasoleczką i tak dalej. No, a teraz dobra, jedziemy tutaj. Tu mam to, to jedziemy. Jest bardziej lepki, jest lepiący. I widzicie, tutaj widać ten niebieskości, takie zielenie. Tutaj jest tafla. Jakie tutaj widzę kolory? Czekajcie. Srebrne. Takie ani żółte, ani pomarańczowe, takie bardziej zgaszony żółty. Widzę. Białe. I to by było chyba wszystko. Nie widzę jakichś innych. Ale oby nie był lepiący. <laughs> Okej, bardzo gęsty. Zobaczcie na ustach. Usta. Powiem tak, nie podoba mi się kwestia, zobaczcie, jak mówię, jak mi się tam skleja. Okropieństwo. Teraz. O, teraz jak zrobiłam, jest ok. Może dałam za dużo. W każdym razie obawiałam się, przepraszam, obawiałam się tego, że ten błyszczyk będzie zbyt lepiący. Jest gęsty, jest lepiący się, ale nie jest to jakaś taka lepkość, która by mi bardzo mocno przeszkadzała. No tylko muszę uważać, ja lubię pakować dużo tego błyszczyka, a tutaj trzeba jednak kontrolować. Jednak ten z Rimmela będzie bardziej mój ulubionym, chociaż tutaj ładnie się błyszczy. Ja go na pewno zużyję, bo kolorek jest, no, znaczy kolorek, właściwie kolorku tutaj nie ma, to jest po prostu błyszczenie. Fajnie to wygląda na lato. A, i teraz tutaj na ustach to ja widzę nawet podtony niebieskie.
No. Coś tam delikatnie niebieskawo też się błyszczy. A tutaj w ogóle tego nie widać. To tutaj tak jakby był zupełnie szary, a tutaj widać jakieś inne. Ale najwięcej jest białego. Podoba mi się, jeżeli chodzi o kolorystykę. No ale to od wewnątrz. Musicie uważać z ilością. Także błyszczyk polecam jak najbardziej. Fajnie to wygląda. Tutaj jest, od razu przypominam. No dalej się też lepiej. Także Radek kupił za niecałe 6 euro. To fajne. Nie rewelacyjne, ale fajne. Wiecie co? Przychodzę do Was jeszcze na chwilę, żeby Wam pokazać. Miałam Wam podać adnotację i na dole napisać co i jak, ale to trzeba Wam pokazać. Autentycznie. Zobaczcie, co tu się stało. Jeszcze w życiu cień taki w kremie nie zrobił mi takiej tragedii. Ja wiem, dałam grubą warstwę, ale nawet dając grubą warstwę jakichkolwiek innych, nie miałam nigdy takiej tragedii. I najlepsze jest to, że ja tu cały czas, zobaczcie, o, to się jeszcze cały czas, to się lepi. To jest oko, gdzie bardziej uważałam dłużej. Tu trochę mniej. No ja wiem, dzisiaj był upalny dzień, ale ja nawet w upalne dni nie miewam takiej tragedii, bo ja mam dosyć suche powieki, a to jest jedna wielka tragedia. Jeszcze raz Wam pokażę, bo normalnie jak ja przed wyjściem, bo teraz właśnie miałam wyjść z psem, musiałam tak wyjść. Jak ja zobaczyłam siebie, to była tragedia. Ja czułam coś, że coś się na powiekach dzieje, że coś jest nie tak, ale nie zwracałam uwagi, nie patrzyłam w lusterko, a teraz no, tragedia. I podejrzewam, że gdybym wzięła cienką warstwę, to by było to samo. Bo ten cień powinien zastygnąć i... A tu takie... No dosłownie jak mam powieka, jak mi się tak zagina, to w tym miejscu się zrobiła tragedia. Tuż przy linii rzęs. No, jest względnie, ale... I to nie jest... Przepraszam. To moim zdaniem nie jest wina tego, że ja może za krótko czekałam, czy coś w tym stylu, bo przez pierwsze tak 2-3 godziny było w porządku. Czekajcie, ja wam teraz powiem, jest 19. Jak ja się wymalowałam, było przed 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 7 godzin. No to 3-4 pierwsze godziny coś tam, ale nie było źle. Dopiero później się zrobiła taka tragedia.
Dobra, no to teraz już kończę. Nie wiem, czy jeszcze jedną próbę zrobię na przykład na cieńszej warstwie, ale podejrzewam, że będzie to samo. I poza tym, o, jeszcze jedna kwestia. Zobaczcie, że tu, tak jakby ten cień, który tutaj był, odbił się tutaj na tej. Tutaj mam jaśniejsze plamy, tak jakby zebrany ten cień. To jest tragedia. Dobra, już teraz Wam naprawdę serdecznie dziękuję za oglądanie filmiku. O ile go oglądaliście do końca i dajcie słupka. <laughs> I nie kupujcie tego cienia. Błyszczyk dość długo się trzymał, elegancko. Ten cień sobie darujcie. Jeżeli Wam się zdarzy, że zobaczycie, nie ma sensu. No bo jeżeli nawet nie będziecie mieli takiej sytuacji jak ja, a to jest, w ogóle nie ma sensu, nie ma sensu w ogóle. Mamy z Glam Shopu, mamy z Bell co pewien czas, z jakichś innych firm u nas, o Eveline, gdzie to są pewniaki, a... Nie. Brak słów. Dobra, lecę. Pa, pa.